Dzień dobry, dzień dobry. Jak zawsze w filmiku w czwartek pokazuję, co jem na diecie i zaczynam od śniadania. Dzisiaj troszeczkę dłużej spałam, tak po ósmej się obudziłam i moje śniadanie jest mniej więcej po godzinie dziewiątej i mam tutaj zapiekaną um, owsiankę. Płatki owsiane górskie, jest ich pięć łyżek, zalałam gorącą wodą, dodałam troszeczkę też mleka i jedną łyżeczkę ksylitolu. Na to pokroiłam w kawałki jedno takie nieduże jabłko, posypałam cynamonem i wstawiłam do piekarnika na mniej więcej dwadzieścia minut. I jest godzina mniej więcej piętnasta, a ja właśnie siadam do obiadu i dzisiaj mam taki bowl. Ja tego typu posiłek nazywam jedzeniem all inclusive, bo najczęściej właśnie różne rzeczy na talerz sobie nakładamy. A w moim posiłku jest pół torebki kaszy gryczanej, niepalonej. Mam tu też dwa takie niewielkie plasterki sera pleśniowego, awokado, co tu jeszcze jest, papryka świeża tym razem, cukinia pokrojona w takie tagliatelle i przesmażona na oliwie z oliwek, brokuł też pokrojony w cząsteczki i przysmażony. I mam tu jeszcze kiełki. Całość posypałam jasnym i ciemnym sezamem i tam jeszcze jakieś inne też ziarna się znajdują. To jest taka cała gotowa mieszanka do sałatek. I moja kolacja, i tym razem danie z przepisu Agnieszki Mielczarek. Mam tutaj tagliatelle z cukinii smażone na oliwie. Ja dodałam tu jeszcze świeżo wyciśnięty czosnek. Mam wrażenie, że ta tagliatelle jest takie bardzo aromatyczne. Dzięki temu mam też zgrillowaną paprykę, serek mozzarella, sól, pieprz i wszystko. A kolację jem około godziny dwudziestej trzydzieści. Ja dzisiaj na elegancko od rana, ale y, okazja tego wymaga, potem Wam powiem, o co chodzi. I mam na sobie sukienkę, taką małą czarną, którą bardzo lubię. Dobrałam do tego biżuterię, złoty łańcuszek i kolczyki złote z opalem. Y, Sukienka jest z firmy Marks and Spencer, ale ona ma już siedem albo osiem lat. Jest świetna, zrobiona jest z wełny. Na podszewce, podszewka jest na całej długości, tylko rękawy są bez podszewki, pięknie się układa. I do tego dobrałam też buty, żeby nie było tak za bardzo ciemno, jednak troszeczkę letnio. Buty są w kolorze beżowym z takimi czarnymi czubkami. To są buty firmy Ryłko i torebka, którą wiele razy widzicie, torebka Sabriny Pilewicz. Tym razem mam ją na krótkim pasku. Wydaje mi się, że razem z tymi butami wygląda naprawdę dobrze. Jeszcze okulary i lecimy.
Dzisiaj witam się z Wami już troszkę innego miejsca. Nie wiem, czy będziemy tu nagrywali zawsze, czy to będzie po prostu taka jednorazowa przygoda. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję też, że nie będą Wam tutaj przeszkadzały ptaki za oknem. Niesamowicie śpiewają. A no, <laughs> jest to bardzo przyjemne, ale można nam tutaj wchodzić w kadr, ale myślę, że te dźwięki nie będą przeszkadzały. Słuchajcie, ta uroczystość to była promocja doktorów i doktorów habilitowanych. Mój mąż właśnie odebrał oficjalnie dyplom doktora habilitowanego, chociaż on tę habilitację zrobił w dwa tysiące dziewiętnastym roku. No ale to jest taka uroczystość, na której są zawsze odbierane dyplomy trzech wrocławskich artystycznych uczelni, czyli Akademii Muzycznej, Akademii Plastycznej i Akademii Teatralnej, więc to rzeczywiście robi z taką pompą. No a nie zdążyli odebrać w dwa tysiące dwudziestym roku, ponieważ była pandemia. Także ym, uroczystość y, taka, y, no, y, świetnie poprowadzona, zorganizowana i tak dalej. Na końcu był jeszcze taki mini koncert i właśnie y, pomyślałam sobie, że musimy wreszcie zacząć gdzieś chodzić normalnie do teatru, do, do, do opery, do N F M-u, na koncerty, na, na, na inne przedstawienia, bo to też w moim życiu jest ważne i wiem, że zawsze dawało mi to wiele przyjemności. No a teraz nie wiadomo na jak długo, ale na razie możemy tam się też cieszyć. A przy okazji jeszcze ta, ta uroczystość, a właściwie kompletowanie przeze mnie ubrania na tę uroczystość z, zainspirowało mnie do nagrania i powiedzenia tego, co właśnie chcę teraz powiedzieć, ponieważ moje buty, które widzieliście na, na przebitce, to są buty, które są inspirowane butami, które stworzyła kiedyś Coco Chanel i tych inspiracji po świecie krąży bardzo dużo. I tak sobie właśnie pomyślałam, że może warto porozmawiać o tym, czym jest podróbka, czym jest inspiracja i czym jest odpowiednik. Chciałam powiedzieć tylko tak, że moje, mój filmik dzisiejszy nie ma absolutnie na celu krytykowania żadnych osób, które odpowiedniki noszą, czy też odpowiedniki reklamują. A dlatego, że wiecie, każdy podejmuje decyzję samemu, to jest pierwsza rzecz taka. A druga rzecz jest taka, że istnieje bardzo śliska granica pomiędzy inspiracją i odpowiednikiem. I tak naprawdę Nie jest to wszystko do końca takie jasne. Ja opierałam się tutaj na różnego rodzaju informacjach i takich prawnych, i tutaj chodzi o prawo zastrzeżenia znaku firmowego i tak dalej. Też czytałam to, co inni mają na ten temat do powiedzenia. Z filmików na YouTube mało jest. Takim filmikiem odnoszącym się tylko do perfum to był filmik na kanale Ogród Perfum Agaty, tak? W każdym razie na pewno, na pewno Agata. I ten filmik też myślę, że był bardzo rzetelnie przedstawiony, aczkolwiek myślę, że problem nie odnosi się tylko do zapachów, ale także do ubrań na przykład, które też często są podrabiane, kierują się twórcy inspiracją albo też szykują pewne odpowiedniki, chociaż tutaj nie ma tak, tak wielu takich doświadczeń. Ale w każdym razie zaczynamy, przechodzimy do sedna. Najpierw rzecz pierwsza i chyba najłatwiejsza do zrozumienia. Podróbka. Czym jest podróbka? Podróbka to jest rzecz, która wygląda tak samo, prawie tak samo, yy, która naśladuje w najbardziej możliwy, wierny sposób rzecz oryginalną, najczęściej firmową, dlatego że podrabiamy rzeczy firmowe, takie rzeczy, które yy, kojarzą nam się z luksusem, najczęściej więcej kosztują yy, i konsumenci czasami chcą je też kupować. I ta podróbka zawiera w sobie wszystkie elementy oryginału, łącznie ze znakiem towarowym, czyli z logo. Tak? Czyli kupujemy to podróbki, nie dość, że one odtwarzają pomysł twórcy z innej firmy, to jeszcze mają w sobie logo tej właśnie firmy. I jeżeli chodzi o podróbki, to możemy je najczęściej kupić gdzieś na jakichś bazarach <laughs> tureckich czy jeszcze w innych miejscach. Tam właściwie więcej jest podróbek niż wyrobów na przykład rzemiosła tamtejszego, nad czym zawsze ubolewałam. Ale na przykład na podróbki możemy też się natknąć, nie wiem czy wiecie, na przykład w lumpeksach. Jeżeli zobaczycie torebkę na przykład Chanel ze znakiem Chanel albo Gucci, no to możemy być tutaj w dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewni, że to jest podróbka, ponieważ nikt nigdy nie zostawiłby, nie rzuciłby torebki Chanel, która czasami warta jest więcej po kilku latach, można za nią więcej dostać pieniędzy niż wydało się na nią kilka lat wcześniej. Także tam możemy dostać podróbki i możemy po prostu świadomie albo nie je nosić. I teraz, jeżeli chodzi o podróbki, no to moje zdanie tutaj jest jasne. Noszenie podróbek to jest po prostu obciach. Dlatego, że noszenie podróbek mówi o tym, że właściciel bardzo chce aspirować do czegoś lepszego, a jednocześnie robi to opierając się na działaniu nieuczciwym tych, którzy te podróbki właśnie produkują.
Są takie podróbki, po których widać od razu, że są podróbkami. Są takie podróbki, które dość wiernie naśladują oryginały, co absolutnie nie umniejsza tutaj mojego zdania dotyczącego etyki wytwarzania takich podróbek. W ogóle jak, jak kiedyś pan jeden na bazarze właśnie w Turcji powiedział mi, że on podróbki, ale są też podróbki podróbek. I on ma właśnie podróbki, a nie podróbki <laughs> podróbek, więc po prostu yy, dla mnie to jest wszystko jedno. Ale kupując podróbkę, bardzo często kupujemy taką rzecz, która jest niskiej jakości. I to tak naprawdę nie daje nam nic, poza tym, że mamy logo. To logo jest gdzieś tam widoczne, inni to osoby widzą, chociaż z logo też uważajcie, bo czasami już w logo są pewne takie elementy, które mówią, że ta rzecz jest podróbką. Na przykład kiedyś krótki czas właśnie w Turcji kupiłam sobie taką małą torebeczkę, no bo moja mu się tutaj urwała, popsuła, musiałam mieć coś takiego na wyjazdy, na, na, na wycieczki. I to była torebeczka Prady, tyle tylko, że się śmiałam, że lepsza niż Prada, bo w Prada napisie R literka jest taka troszkę krzywo, a tutaj było równiuteńko i prosto. Także podróbek nie kupuję absolutnie i jeżeli chodzi o wytwarzanie podróbek, jestem temu przeciwna. Zresztą temu też jest przeciwne prawo. Tutaj jest sprawa jasna. No i teraz przechodzimy do czegoś takiego, co ym, granica pomiędzy jednym a drugim jest bardzo płynna i tutaj trzeba sobie jakby przemyśleć samemu, czy warto jest przekraczać tę granicę i czy my faktycznie wiemy, w którym miejscu ta granica się mieści. Chodzi o inspirację i odpowiedniki. Inspiracja to jest taka rzecz, którą ktoś kiedyś stworzył, to się świetnie przyjęło i inne firmy zobaczyły, że ta rzecz jest popularna, że ona dobrze się sprzedaje, więc postanowiły wyprodukować rzecz, która jest podobna do tej właśnie rzeczy wyprodukowanej, ale ona po pierwsze nie jest identyczna, a po drugie producenci nie odwołują się nigdy w reklamie do tego, że ona właśnie jest podobna. Idealnym przykładem inspiracji są na przykład moje buty, które kupiłam w firmie Ryłko. Nie było żadnej wzmianki na stronie, że to jest model, który wygląda jak klasyczny buty, buty Chanel, a tylko jest lepszy i tańszy. I on nie przypomina do końca butów Chanel, ponieważ jak zobaczymy sobie jedne i drugie buty, to zobaczymy sobie, że te buty się różnią bardzo, bardzo wieloma szczegółami. Nie ma logo, są inne, inaczej wygląda obcas, inaczej zapiętki, no po prostu widać, widać to nie jest to. I bardzo wiele innych firm produkuje właśnie buty inspirowane tym klasycznym modelem Chanel. I teraz zobaczcie, takich inspiracji jest mnóstwo. Taką klasyczną inspiracją jest na przykład trencz. Ktoś ten trencz kiedyś wymyślił, ten trencz się dobrze przyjął i inne firmy produkują trencze, ale one już nie odwołują się, że to jest taki trencz identyczny jak tamten i one produkują je w różnych kolorach, W długościach, różnie wyglądają pagony, kieszonki i tak dalej, i tak dalej. Czyli my, widząc taką rzecz, nie nabieramy się na to, że to jest identyczny trencz produkowany przez tą firmę. Taką inspiracją jest biała koszula, mała czarna, takie krótkie żakieciki właśnie w stylu na przykład Chanel. Tego jest mnóstwo, ponieważ bardzo trudno wpaść na taki pomysł, taki model, który byłby prawdziwą innowacją i który później inne firmy by powielały. W modzie mówimy często, już było, coś było, ale zobaczcie, tutaj producenci dodają coś swojego do tego tematu, do tego, do tej rzeczy, którą kiedyś ktoś wcześniej wyprodukował. Czyli my mamy tutaj dokładnie inspirację. My często mówimy na przykład, że inspirujemy się jakimiś osobami. To nie znaczy, że my jesteśmy podróbką tych osób. To nie znaczy, że my na przykład zaczynamy ubierać się tak samo, farbujemy włosy tak samo, siadamy tak samo, mówimy tak samo, tak samo, nie wiem, nasz dzień wygląda, tak? Wtedy byśmy byli podróbką. A te osoby nas inspirują, czyli my bierzemy od nich coś, coś takiego najważniejszego, co właśnie stanowi o ich niepowtarzalności, ale my sobie to jakby wzbogacamy tym, co dla nas jest ważne, naszą osobowością, naszymi cechami fizyczności albo, albo też cechami psychicznymi i wtedy bardzo możemy śmiało powiedzieć, że ktoś nas zainspirował i dokładnie to samo jest też z inspiracją w modzie, w, też w kosmetyce na przykład. To są inspiracje. Teraz ostatnia rzecz, czyli odpowiedniki. I tutaj sprawa właśnie jest bardzo niejasna, ponieważ odpowiedniki troszeczkę przypominają inspiracje, a troszeczkę przypominają moim zdaniem podróbki. Dlaczego? Inspiracją jest to, że twórcy wnoszą coś nowego. Na przykład flakonik jest nieco inny albo całkiem inny, tak? Na, jeżeli chodzi o perfumy. Na przykład wnoszą to, że jeżeli chodzi o ubranie na przykład, no to choćby nie ma tutaj znaczku jeźdźca na koniu, tylko na przykład jest tutaj znaczek samego konia, tak? Czyli to już nie jest, nie możemy być podróbka, no bo to wygląda zupełnie inaczej. Natomiast problemem jest to, że bazują oni na tym, co jest w reklamie produktu, a najtrudniejsze, co pochłania najwięcej pieniędzy i najwięcej czasu, czyli na świadomości marki u konsumenta.
Kiedyś dawno temu mieliśmy, ja byłam na studiach doktoranckich i mieliśmy tam wykłady, bardzo ciekawe wykłady z prawa prowadzone przez panią profesor. Wykłady były świetne i między innymi pamiętam, że mnie zdziwiło to, kiedy ona opowiadała taką, taką rzecz, że wyobraźcie sobie, że jest jakaś firma, która produkuje jakieś rzeczy, które są rozpoznawalne. Jak słyszycie dźwięk tej firmy, to już dokładnie wiecie, jakie produkty ona ma, że to są produkty dobrej jakości i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, tak? Warte swojej ceny przy okazji jeszcze. I ta firma ma wykupiony na własność ogromny obszar ziemi, na której postawiła fabrykę, na której postawiła całą taką tą infrastrukturę, nie wiem, biurowce, miejsca na spotkania z klientami i tak dalej. Jest tam mnóstwo pięknych, nowoczesnych budynków. Fabryka wyposażona jest w nowe maszyny, w nowe możliwości produkcji tych właśnie rzeczy. No i teraz wyobraźcie sobie, że coś takiego się dzieje, że ta firma zaczyna lekko upadać, więc lekko upadać, więc właściciele firmy dochodzą do wniosku, że najlepiej będzie na tym etapie, bo nie mają pieniędzy na ratowanie firmy, sprzedać tę firmę. I teraz przychodzi kupiec. I wyobraźcie sobie, że kupiec może zapłacić wielokrotnie więcej za możliwość używania znaku tej firmy, czyli po prostu nazwy tej firmy, niż za teren, fabryki, maszyny i inne rzeczy. Czyli pokazuje to, jak ważna jest marka. Na markę pracuje się wiele lat. Promocja marki pochłania bardzo wiele pieniędzy, tak? Dlatego jeżeli ktoś odwołuje się w reklamie swojego produktu do marki, mówiąc, że ta jego rzecz jest taka sama jak ta rzecz tej marki, tylko lepsza, bo tańsza, to według mnie to jest grubymi nićmi szyte i ja tego absolutnie nie kupuję. Dlatego, że to jest według mnie działalność e, mało etyczna. To nie jest działalność zabroniona. Nie, prawo polskie tego nie reguluje, ale jest to działalność nieetyczna, ponieważ ktoś jakby przyczepia się i jedzie na marce. I teraz jeszcze jest jedna rzecz, jakość tych produktów. Bardzo często mówimy, lepiej zapłacić, nie wiem, za bluzkę, która wygląda identycznie i producent obiecuje, że ona jest identyczna, jak na przykład u, w jakiejś tam firmie, lepiej zapłacić pięćdziesiąt złotych niż trzy tysiące. Niby tak, ale weźcie pod uwagę, że my kupując produkt e, dobrej marki, płacimy za renomę tej marki, ale ta renoma oparta jest często na, najczęściej na jakości. Czyli kupując coś, co jest firmowe, my też kupujemy od razu jakość. I powiem Wam takie moje doświadczenie, które też mi tutaj od razu już przypomniało, jak sobie myślałam, jak to jest z tymi markami, inspiracjami i odpowiednikami.
W Barcelonie są dwie kamienice, czy dwie na pewno, bo dwie się zwiedza, zaprojektowane przez Gaudiego i w jednej z nich na górze jest takie muzeum, gdzie tam jest życie Gaudiego pokazane, ale też są jego projekty. On był architektem, on tworzył budynki, ale też takie małe tutaj formy wyposażenia budynków, na przykład klamki do drzwi, krzesła i tym podobne. No właśnie klamka tam taka była. Jak sobie zobaczyłam tę klamkę, to mówię, Boże, takie jakieś wymyślate, przecież to jest ładne, no tak, okej, ale to jest strasznie niewygodne w takim użytkowaniu. I słuchajcie, chwyciłam tę klamkę w dłoń, bo można było dotykać eksponatów, i okazało się, że moja dłoń się idealnie ułożyła na tej klamce. Ta klamka była po prostu niesamowicie wygodna. To jest, to była taka klamka, że jak wiecie, wieczorem idziecie gdzieś tam po ciemku i chwytacie drzwi, to jesteście pewni, że chwycicie tak, jak <laughs> powinniście na przykład chwycić. Czyli my w tym momencie pracujemy, czy produkt, producenci, właściciele marki, także dają nam pewną jakość. I nabywając produkt droższy, my także, nie w każdym przypadku tak jest, ale w naprawdę wielu przypadkach płacimy też za jakość użytkowania. I tutaj przykład, który ostatnio gdzieś tam też nawet tutaj krąży w sieci, perfumy. Bardzo często mamy teraz odpowiedniki perfum. I te perfumy na pierwszy rzut nosa, na pierwsze niuchnięcie przypominają bardzo często zapachy oryginalne. Rzeczywiście odtworzyć zapach, pierwszą warstwę, tą nutę taką głowy wcale nie jest trudno. Natomiast perfumy markowe dają nie tylko taki komfort, że zapach utrzymuje się dla nas dłużej, ale ten zapach jakby im dłużej jest, tym on jest ładniejszy, bo on się tutaj rozwija i przenikają przez niego różne warstwy. W perfumach tańszych po jakimś czasie zapach zanika. To jest mniejszy problem. Większy problem jest taki, że czujemy po prostu chemię. Czujemy tutaj zapach alkoholu czy innych związków chemicznych. Czyli tak naprawdę, jak nawet sobie pomyślimy, kupię sobie perfumy za czterdzieści złotych, będę się nimi trudno dopsikiwała kilka razy w ciągu dnia, to też nie będzie to samo jak na przykład produkt markowy, tak? Czyli płacimy też w marce za komfort, no i przy okazji jeszcze kupujemy rzeczy etyczne. Ale słuchajcie, tutaj jeszcze przy okazji może tych perfum, ja, ja, ja jeszcze raz nie odnoszę filmiku tylko do perfum, odnoszę do bardzo, bardzo wielu rzeczy. Ale na przykład pytanie się teraz pojawia, no dobra, to co ja mam zrobić, a jeżeli bardzo podoba mi się ten konkretny zapach, no a mnie nie stać na ten zapach, tak? Nie stać mnie nawet, żeby go kupić w promocji, nie stać mnie nawet, żeby sobie odłożyć na jakiś czas, co wtedy? No i wtedy moim zdaniem rada jest taka, cofnąć się do inspiracji. Ponieważ na rynku jest mnóstwo inspiracji danym zapachem. To są inspiracje, które kosztują niewiele. Możecie znaleźć na przykład Rzeczy, które mają bardzo, czy perfumy na przykład, które mają bardzo podobne nuty głowy do, do perfum takich markowych w wielu firmach, nawet w sieciówkach. Wiem, że bardzo tutaj dziewczyny lubią Zarę i często też wykorzystują Zarę. Te perfumy są naprawdę niedrogie, to kosztuje czterdzieści, nie wiem ile teraz może złotych kosztuje, czterdzieści, pięćdziesiąt złotych, więc nie jest to dużo za pojemność sto mililitrów, więc bardzo dużą. Czyli na rynku inspiracji, nie odpowiedników, jest bardzo dużo podobnych zapachów, czyli po prostu trzeba sobie pochodzić, powąchać i jak jakiś zapach nam się spodoba, po prostu kupować. To jest moje zdanie, oczywiście każdy z nas może mieć zdanie własne, to jest naturalna sprawa. Ja zdecydowanie mówię nie podróbkom, odpowiednikom, natomiast nie mam nic przeciwko inspiracjom. Jeśli filmik Wam się podobał, to proszę tradycyjnie o łapkę w górę i bardzo jestem też ciekawa Waszego zdania na ten temat, także piszcie mi je w komentarzach. Do zobaczenia następnym razem.